Znajdujemy się na targu w Kętach i dzisiaj zapytamy mieszkańców, co sądzą o rządach Donalda Tuska, ponieważ y, tylko dwadzieścia dziewięć procent, jak wynika z badań, jest ym, zadowolonych z jego działań. Zapraszam na sondę.
Bez komentarza.
Beznadziejnie.
A dlaczego?
Do dymisji.
Tak?
Pewnie.
Jakieś, jakieś, jakieś y, przykłady tych działań?
Przykłady?
Tak.
No co, K P O okradł nas, podzielił się ze swoimi.
Mhm.
No, no co jeszcze mogę powiedzieć? Nic dobrego w każdym razie. Zdrajca narodu.
Bardzo dobrze, wreszcie może złodziei pozamykają do więzienia.
Bardzo źle.
Dlaczego? Jakiś naj...
No, bo źle rządzi.
najważniejszy jakiś powód?
Pa, pan Tusk no nic dobrego nie zrobił jeszcze.
Mhm.
Odkąd zaczął rządzić, to nic dobrego pan Tusk nie zrobił.
Ustąpić, już się schować gdzie...
Już powinien się schować w krzaki, bo to, co on robi,
Dobrze.
Nie nadaje się w ogóle do rządzenia ten człowiek.
to jest nieporozumienie.
Beznadziejnie, proszę pana. Tyle tylko mogę powiedzieć i Tusk powinien się poddać do dymisji.
Mhm. Czyli nie dziwi pani, że dwadzieścia dziewięć procent Polaków tylko ocenia pozytywnie jego rządy?
Nie dziwię się.
Ale bez kamery.
Kontrower...
No.
Bo możemy pokazać jabłka.
Ja go...
Kiepsko.
No dokładnie.
Bardzo kiepsko.
Dla, dlaczego? Jakie są powody?
To jeszcze za dużo mo.
Mhm.
dwadzieścia dziewięć.
Że mniej Polaków powinno go jeszcze jakby popierać.
No dokładnie. Gęby nie otworzę, a już oszuko. Już, już cyganie.
No to, to, to dość ogólnikowe stwierdzenie.
No tak jest przecież. Ja nienawidzę ludzi, którzy oszukują.
Mhm.
Jestem za PiSem.
No tak, ale to nawet nieważne, czy jest pan za PiSem, czy za...
Może nie za Kaczy- Kaczyńskim, tak? Nie jestem za Rydzykiem, ale do kościoła chodzę.
Mhm.
Ja w ogóle się polityką nie interesuję, także nic, ciężko mi się jest wypowiedzieć, ale, ale za Tuskiem na pewno nie.
Ale widzi...
Krytycznie. Najważniejsze to, że jest proniemiecki, że jest za Niemcami. Po prostu krytykuje wszystko to, co jest polskie, także nastawienie moje do niego jest bardzo krytyczne.
Mhm. Mhm. Czyli nie dziwi pana, że tylko dwadzieścia dziewięć procent Polaków jest zadowolonych z jego rządu?
Nie, to jest tak za dużo.
Mhm.
Moim zdaniem to zero powinno być za nim.
Mhm.
Elektorat zjeby.
A no to była taka sytuacja, była taka sytuacja.
Zjeby. No, to chyba tylko same zjeby się pozytywnie wypowiadają.
Ale nie myśli pani o tym w ten sposób, że...
A to, a skąd pan jesteś w ogóle?
Z Wrzuć Info, my jesteśmy serwisem informacyjnym. Nie, nie myśli...
No, pójdę siedzieć za to, za to, co powiedziałam?
A no nie, nie. Ale w, nie myśli pani, że jakby no, jeżeli wszyscy jesteśmy Polakami, prawda, i mamy taki rząd, który część jakaś wybrała, to nie powinniśmy, um, no nie wiem, jakoś współdziałać?
No ale on nie chce współdziałać, ten zdrajca narodu.
Mhm. Ten...
No, jaka, jak, jaki hejt sieją wszyscy, bo od niego niestety.
Mhm. Nie.
Nie byle jakie, nawet szkoda mówić na jego temat, się denerwować.
Mhm. A co, co was najbardziej denerwuje?
A wszystko u niego.
Bo tu widzę u pana, u pana widzę uśmiech, czyli pan ocenia pozytywnie, czy nie?
Nie.
Nie?
Okej.
Przeciw.
Lepiej się nie odzywać.
Tak.
Aha, lepiej się nie odzywać.
Powinien już zejść.
Dobrze. Mhm.
Jechać tam, gdzie jego miejsce.
To znaczy gdzie?
Do Niemiec. Niech tam rządzi.
No właśnie wszyscy tak mówią, że jest bardzo proniemiecki.
No. No oczywiście.
Mhm. Szkoda gadać, tak? Mieszkańców gminy Kęty?
Tak.
Jak oceniają, to jest polityczne pytanie, jak oceniają rządy Donalda Tuska?
No bardzo dobrze.
Mhm.
No ja w swojej rodzinie to mam patriotów, którzy walczyli w pierwszej wojnie światowej, w drugiej wojnie światowej i automatycznie to są ludzie po prostu, którzy przyczynili się do um, wyzwolenia Polski, jak była pod zaborami. I to jest właśnie niesamowita rzecz.
Mhm. Ale jak to się, jak to powiązać z Donaldem Tuskiem?
No po prostu to jest człowiek, który ma bardzo dużą wiedzę. Ja też jestem po studiach po, po prostu i mam wiedzę i wiem, o czym rozmawiamy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o rząd, no uważam, że dobrze działają.
Mhm. Tylko dwadzieścia dziewięć procent Polaków pozytywnie je ocenia. I chciałem się dowiedzieć dlaczego.
No po prostu dlatego, <laughs> dlaczego to nie wiem dlaczego, ale po prostu ja państwu powiem. Po okresie wojennym bezpośrednio, bo ja jestem człowiek urodzony w pięćdziesiątych latach, po okresie wojennym po prostu nie każdy rodzic mógł wyszkolić po prostu dzieci, nie?
Mhm.
Dlatego, że tak, brakowało jedzenia, trzeba było wyżywić kraj i tak dalej. No i w związku z powyższym dużo ludzi zostało na wsi, rodzice nie mieli możliwości ich szkolić. No i ze względu na to, że rodzice nie mieli możliwości szkolić, dlatego po prostu Kaczyński po prostu zrobił z nich ciemniaków po prostu, no i wziął do siebie. No i to wszystko, no co będę rozmawiał dłużej.
Mhm.
To jest to, co robi PiS, to jest wszystko nagonka, no, zawsze na nie, na nie.
Mhm.
A ja uważam, że jest całkiem w porządku.
Mhm.
No, ma kłopoty, no bo to jest koalicja, nie? I rwie koszulę każdą w swoją stronę, prawda? Może tylko dlatego, no ale...
Tutaj niektórzy mówią, jako przykład złych rządów podają te środki z K P O, że tak zostały wykorzystane.
No znaczy, jak, gdyby nie oni, to w ogóle by ich nie było.
Mhm.
Przecież tam ci w ogóle nie załatwili środków, a, a tam jakieś są nie, niedokładności, ale nie, nie znowu aż takie wielkie, nie? Tak mi się wydaje, no.
Mhm. No jeżeli chodzi o całą kwotę, to faktycznie to jest promil zaledwie.
No, no także ja nie wiem, czy to jest, kurde, jakiś kłopot z tym. No ale rozdmuchać można wszystko, nie?
Mhm. Mhm.
No, a na tym PiS jedzie, że kurde robi z, z byle czego, robi od razu wielkie afery.
Ja też nie jestem zadowolony.
Nie jest pan, a z czego pan najbardziej nie jest zadowolony?
No z rządów Tuska. To, co mówi, to jest całkowicie co innego, a to, co robi, jest co innego. I to nie powinno tak być.
Okej.
A przykładów to nie chcę mówić, <laughs> bo jest bardzo dużo.
Okej.
<laughs>
Niezadowoleni jesteśmy.
Niezadowolony jestem całkiem.
Nie, w ogóle.
Co się panu najbardziej nie podoba? Jak?
Powinien był dawno ustąpić, bo kłamie.
Mhm.
Tylko słomki dużo wcześniej mówił tak, a teraz mówi tak. No to człowiek poważny nie powinien tak robić.
W jakich sprawach najbardziej wam się... Yy, tych, tych kłamstw?
Gospodarczych takich różnych sprawach. No praktycznie różnych sprawach.
Mhm.
Tyle mam do powiedzenia. Dziękuję uprzejmie.
A o środkach z K P O?
No to, no to, Ale co słyszymy, no to jest przekręt okrutny.
To, to my się nie...
Mhm.
Tak.
Nas, jak ty na wszystko jest, a na poważne rzeczy nie ma, nie?
Mhm.
Ja oceniam bardzo krytycznie.
No dwadzieścia dziewięć procent Polaków tylko ocenia dobrze, tak?
Nie, nie, nie. W ogóle mnie to nie dziwi. Tak, że jest proniemiecki, nie dba o własny kraj, tylko gra, o, tylko gra na Niemcy i po prostu najlepiej, żeby się tam wyprowadził.
Mhm.
Ci, proszę pana, którzy tworzą koalicję i będą przez dwa lata jeszcze Polskę niszczyć po to, żeby pieniądze brać i na razie odkładać i zarabiać.
Mhm. Okej.
Dla siebie, nie dla kraju.
Mhm. Czyli nie patrioci, tylko myślą o własnym interesie.
Tylko i wyłącznie.
Mhm.
Jak Kosiniak-Kamysz, też mam do niego pretensje, tak jak i premier, jak i minister spraw zagranicznych, jak i, proszę pana, spraw wewnętrznych, już nie będę mówił jakie pseudonimy, <laughs> jak minister sprawiedliwości, to, to proszę pana, wszystko ludzie.
Mhm. Mhm.
Ja nie jestem za jakąś partią, ale widzę, co się dzieje.
Mhm.
Patrzą tylko swoich interesów, tylko. PiS nie jest święty, ale do takiego chamstwa jeszcze nie stosował.
Mhm. Dobrze, okej, dziękuję panu bardzo.
Proszę bardzo.
Miłego dnia, pozdrawiam.